Witam. Nareszcie kilka kropli deszczu. Troszkę zaczęło padać. Szału to tutaj nie ma. Ale chociaż troszkę jest dobrze. Bo już ziemia jest tak sucha, że rolnicy nie wiem, czy odrobią jakiekolwiek straty. Ale teraz jak tutaj widać, taka fajna ściana deszczu jest. Chociaż troszkę niech popada. Na pewno będzie super. Taka fest ulewa to by się przydała kilka dni, kilkanaście, żeby się wyrównał poziom w rzekach. Zobaczymy, jak będzie. Na razie jest jak jest. Dobrze, chociaż dzisiaj troszkę pada. Cześć.